Lotnicza historia Polski. Sto lat temu w polskim lotnictwie. Sto lat temu wspólne manewry na Bałtyku na wysokości Półwyspu Helskiego przeprowadziły flota radziecka i niemiecka. W dniu szóstego września tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku flota radziecka została przez Polaków wykryta i poddana drobiazgowej obserwacji. Wykonano też zdjęcia z powietrza poszczególnym okrętom. Rozpoznano okręt liniowy „Marat”, któremu towarzyszyło dziesięć torpedowców. Pochwałę dowódcy floty komandora Jerzego Świrskiego otrzymał za akcję rozpoznawczą dowódca Morskiego Dywizjonu Lotniczego pułkownik Antoni Leonkow. Lotnicza historia Polski.